Siemanko, witajcie w kolejnej bitewce na żywo, tym razem T57 Heavy. A zanim przejdę tutaj do tego pojazdu, chciałem Was serdecznie zaprosić na streama, który odbędzie się dzisiaj, czyli w piątek, od godziny 15:30. Będzie sporo atrakcji, jest to stream z okazji 50 tysięcy subskrypcji na YouTube i 25 tysięcy followów na Twitchu. Z tej okazji będziemy losować właśnie tego typa 5.9, który był tydzień temu w odcinku. Będzie potrójny pluton z Ajuxinem i Ryśkiem, gdzie postaramy się wbić 100% zwycięstw na Burej Suce, na tym właśnie, na tej premce 8 tieru. Dodatkowo będzie czołgowa ruletka, jeżeli kojarzycie, będą nagrody w postaci czołgów premium 8, 7, 6 tieru, plus jeszcze dni premium do wygrania. I będą też bitwy challenge, tak w międzyczasie, gdzie będę grać na przykład z odwróconym monitorem lub bez myszki, tego typu dziwne rzeczy. A około 20 będziemy robić streama z Just Dance, tak? Z tej gry, gdzie spróbujemy coś zatańczyć, ale nie wiem, jak to wyjdzie, na pewno będzie śmiesznie. Was zapraszam na mojego Twitcha. A przechodząc do czołgu, to T57. Lecimy od załogi. Cztery perki, jakie dałem, to braterstwo, szósty, naprawa i rozeznanie. W tej kolejności mniej więcej bym robił te perki. Celowniczy, braterstwo, naprawa, czas biodra i snajper. Braterstwo, gładka jazda, czystość, naprawa. No i na ładowniczym braterstwo, desperat, bezpieczne i naprawa. Moduły. Postawiłem tutaj na full celność. Mamy trzy moduły do celowania. Wrzuciłbym właśnie je. Jeżeli się zastanawiacie, znaczy można tutaj grać też na turbosprężarce, bo T57 jest trochę mułowata i wolna, jako magazynek tego potrzebuje tego turbo. Można też grać na HP, chociaż ja uważam, że no minimum dwa moduły do celowania to się przydadzą. Zagrałem jedną bitewkę wcześniej na trochę innych modułach właśnie na HP i na turbo i praktycznie nic nie trafiałem, tak mi się właśnie wydarzyło. Ale teraz stwierdzam, że jednak te moduły będą chyba lepsze. No i lecę bitewkę od razu do Was. Zobaczymy, co mi tutaj rzuci. T57 to jest naprawdę rewelacyjny czołg, jeżeli chodzi o DPM, bo ładujemy 24 sekundy chyba, a jesteśmy w stanie dać 4 pestki po 400, więc jeżeli będziemy dobrze odnajdywać się w bitwach, to naprawdę możemy zrobić ogromną różnicę. Niestety na bitwach klanowych ten czołg nie jest wybierany za bardzo, przez to, że po prostu na takim Himmelsdorfie mobilność jest bardzo ważna i taki AMX-50B wygrywa tą rywalizację. Natomiast w bitwach losowych wydaje mi się, że T57 w sumie raczej byłaby lepsza, bo ma o wiele lepszy pancerz, Jest oczywiście mniej mobilny, ale ten DPM jest rewelacyjny. No zależy od stylu gry, czy wolicie po prostu mobilniejsze czołgi, czy wolniejsze. Tutaj mamy o wiele lepszy reload. Zobaczymy teraz, jak będzie się sprawować ta moja T57. Również jeżeli chodzi o ten pojazd, to raczej w większości tutaj powinniśmy mieć tą goldową amunicję, bo ona robi też sporą różnicę. 340 peny na hicie to jest naprawdę ok wynik, bardzo dobry. Na APK mam 258, jakby rzucono mnie na 8 tiery, to może bym postrzelał z tych APK-ów, ale jak ktoś gra tego typu magazynkami, no to powinien raczej mieć w większości złote te pociski. No i dobra, na samym starcie pojedę sobie na lewo, tam gdzie są czołgi ciężkie. Ja uważam, że tę mapę tak powinno się rozgrywać. I też właśnie może przesnajpę kogoś, jeżeli mój light kogoś by zaświecił. Widzę, że AMX i EBR jadą. Tego chcę się właśnie wcelować, może ktoś zostanie zaświecony. Raczej w EBR-a nie chcę celować. Też jeżeli on się źle wychyli, to czemu nie? Oj, ja dostałem spota i teraz to jest ogromny problem. Nie wiem przez kogo. A, przez... No właśnie, z górki dostałem spota. No i dostałem jeszcze od arty. Od razu użyłem apteczki, aby nie być ogłuszonym. I strzeliłem do tesety. Dobra, to jest moment, żeby wrzucić reload. Czyli przycisk C. Ta mapa według mnie jest tak skonstruowana, że jeżeli my pojedziemy agresywnie, oni się ustawią dosyć dobrze tu defensywnie, tutaj, to my zginiemy, oni zrepuszują i najczęściej tę bitwę przegramy. I ja zawsze, czy to z tej strony, czy z drugiej, jadę sobie tutaj i albo wymieniam się z czołgami ciężkimi, albo stąd snajpię sobie w te czołgi w mieście. Chylę się na EBR-a. Oj, ten spota na pewno. Ale strzeliłem raz do EBR-a. Chyli się znowu. Widzę też, że nikt do mnie nie strzela stamtąd. Raczej tam nikogo nie ma. Dobra, jest EBR, on popełnił spory błąd, bo dzięki temu mogłem go rozwalić. Najprawdopodobniej nikogo tutaj nie ma, bo pewnie dawno już bym zebrał za to wychylenie się stąd. Ładuję sobie. Artyleria znowu do mnie strzeliła. Amorak od razu naprawiam. Czekam, aż mój AMX albo ktoś mi właśnie coś zaświeci. Jest ST1. Szkoda, że jak ja przeładuję, to on właśnie stąd zjedzie. Ale jest Leopard? A i również. Oj, może się wychyli. Jednak nie. Widzę, że to 263 jest tutaj. Spróbuję się jakoś... Aj, nie, nie, nie chcę ryzykować chyba. Jak ktoś zaświeci. Mogę strzelić po... Nie, chyba nie mogę. Tam jest budynek.
60 AP coś bardzo agresywnie się wychyla. Jeżeli on strzeli, to ja chyba się spróbuję wychylić i dać mu magazynek. A nie, on wjeżdża, nieważne. Ja teraz mogę dostać spota na 50 metrów od niego. Trzeba uważać. Nie wiem, czy nie będę mieć... Nie no, on jest chyba za budynkiem. Musi być. Okej, tu jest ST1. Ja patrzę na minimapę mniej więcej, gdzie oni są. Nie wiem. No tak jest. O, MX-50 120. Dobra, udało się zrobić dobrą wymianę. Zrobiłem to bardzo szybko, już teraz bym tego w ogóle bym się nie wychylał, nawet jakbym miał więcej pestek, to nie wychylałbym się dlatego, że te czołgi czyli typu Leopard i ST2 by się wychyliły. To jest tutaj schowany, nikt do mnie nie może strzelić poza artą. Gotuję to 50-120. Nie chcę zostać przebity przez typa. Mam magazynek i muszę zrobić ten magazynek. No chyba w typa będę robić tego magazynek. Dobra, teraz fajnie by było skończyć coś. Nie, nie skończę. O i nie chcę zebrać, ale chyba zbiorę. No nie. Nie jest dobrze, może skończę. O, T4 dziewiątka. Niestety. To by nic nie dało. Bitwa jest przegrana. Ale zdarzyło się dokładnie to, co wam powiedziałem. Czyli my puszujemy miasto, oni stoją defensywnie, przegrywamy miasto i jakbyśmy nawet tutaj, gdzie my byliśmy, te czołgi ciężkie tutaj, byłoby remisowo, w sensie nikt by nie wygrywał, no to my przez to, że my gramy agresywnie miasto, oni grają defensywnie, my przegrywamy i oni potem sobie odbijają tą część mapy i tak naprawdę my już tu nie mamy czołgów, bo wszystkie nasze popadały w tym mieście, albo jest taka przewaga. Bitwa jest przegrana. Tak ta mapa funkcjonuje i w sumie to wydarzyło się jeszcze gorzej, bo przegraliśmy wszystkie strony, ale gdybyśmy nie przegrali tej górnej części, to i tak prędzej czy później byśmy przegrali. Przez to, że nam ta dolna padła, bo ta mapa nie popłaca grania takiej agresji właśnie przez to, jak jest skonstruowana, że z tego środka możemy strzelać. No i też moi sojusznicy za dużo nie nastrzelali. Dobra, jesteśmy w kolejnej bitewce. 10. tiery. Dwie arty.
Autostrada. Wybór bardzo prosty. Miasto. W tym mieście mogę zrobić sporą różnicę, jeżeli dobrze zagram. I też się tam wybieram. Co do T57, to tak jak mówiłem, nie powinniście jakoś mega polegać na tym pancerzu, ale T57 potrafi sporo odbić albo przyjąć strzał do zero, w zależności od tego, jak przeciwnik będzie strzelać. Nawet ja czasami jak celuję w wieżę, to potrafi się odbić, mimo że dobrze celuję. No jest to pojazd dosyć specyficzny, na pewno więcej odbije niż takie MX-50B, ale raczej no nie starajcie się grać na ten pancerz, tylko od razu zakładajcie z góry, że przeciwnik was przebije. Po prostu może się pozytywnie zdziwicie, jeżeli was nie przebije. Tutaj bardzo ważne są też wymiany, właśnie żeby szukać tych okazji. Nie wiem, czy mi taką bitwę rzuci, bo zagrałem przed chwilą dwie bitewki, one trwały 3 minuty i zrobiłem po 3000 damage, bo się więcej nie dało. No akurat w tych bitewkach ta turbosprężarka by się bardziej przydała. Ale no jest jak jest. Liczę, że będzie jakaś taka dłuższa bitwa. Jakieś może... O! Zebrałem od Chieftaina. Od razu naprawiam zbiornik. To, o czym mówiłem wielokrotnie. Jeżeli gracie na racjach, to natychmiast naprawiać zbiornik. Zebrałem znowu. To było bez sensu teraz. Wiecie, to jest... Tam, gdzie przebiłem Chieftaina, jeżeli się... To taki fajny triczek, jeżeli się sobie skrapuje Chieftain, to w to miejsce można go dosyć łatwo przebić. To trzeba dobrze wycelować. Ale 491 i 411. Te wymiany były dla mnie tragiczne w ogóle. To jest bardzo zła dla mnie wymiana. 2 za 2. Mówiłem w tej bitwie, żeby skupić się na wymianach, to początek jest tragiczny, ale ten jego pierwszy strzał, no to miał sporo farta, że mu to weszło w sumie. A drugi strzał, no to bez sensu się wychyliłem. Gdzie to 705A? Ale on tak jakoś nie zwraca uwagi i pod torami mogę go strzelić. Zobaczcie, właśnie mogę go spompować. No i ekstra. I 60 OP jedzie bardzo też dziwnie, od razu podjeżdża tutaj. Dlatego ja pojadę w stronę 60 OP, ponieważ najprawdopodobniej będę mieć na niego bicie. Nie wiem, co akurat gość robi w tym momencie. Chociaż to nie jest aż takie złe zagranie, patrząc na kontrolę naszą nad mapą, ponieważ on gra jest tu.
No tak naprawdę to... W sumie to nie było aż takie dziwne. Nie zauważyłem, że nasi stąd oddali tamtą część. Tak naprawdę to 60 TP tam może grać. Centurion na X. No ja postaram się gdzieś tutaj właśnie zostać i strzelać w jakiś bok wieży tym czołgom, ale trójka jest moim zmartwieniem. No dobra, trójka już się nie patrzy. O, widzicie? Te czołgi typu Centurion na X będą się tu wychylać. Dobra, dwa razy udało się strzelić, trzeciego zdążę, ale trójka po mnie jedzie. Muszę się chować przed trójką. Nie wiem, czy ja zdążę. Też arta jest problemem. Trójka strzeliła. Ja akurat wychylać się nie będę, bo przeładuję magazynek, to on przeładuje swój pocisk. Ale wygląda to kiepsko. Nie wiem, co działać. Bardzo dużo czołgu jest po tamtej stronie. Ale też to miasto nasze nie jest wygrane. W każdej chwili może po mnie ta trójka się wychylać i te inne czołgi spuszować mogą nas. Jest ten Turo na X. Chcę dać tu w miarę pewne strzały, ale nie da się. No jest za 3. Przebił. No problemem z graniem na hitach jest to, że jeżeli są jakieś murki czy coś, to właśnie możemy strzelić i ten gościu nie rozwalił mi z tego samochodzików i nie było takie łatwe go przebić. Ale niestety zginąłem i tak. Szkoda. Bitwa tym razem była jedna strona w drugą stronę. Jedna strona w drugą stronę. Po prostu przeciwnik miał ogromną przewagę. W sumie to ta właśnie częściej druga strona tego drugiego kapa wygrywa. Na tej mapie to zaobserwowałem. My odpuściliśmy tamtą część mapy. To 60 na pewno w sumie ładnie zagrało. Na początku myślałem, że to jest coś mega głupiego, ale tak patrząc później na to wszystko, to, że my odpuściliśmy to, no to pozwoliło mu, żeby tu grać. No i przegrana. Nie będę nagrywać kolejnej bitewki. Robiłem 4200, ale ten czołg ma ogromny potencjał na bardzo dobre wyniki i na pewno zagram jeszcze jakieś bitewki nim, bo czuję wielki niedosyt, ale po prostu te bitwy mi nie siadają. Muszę w końcu zacząć grać chyba o innych porach, bo zobaczcie, jest znowu 2:30, a ja nagrywam i może to będzie <laughs> inaczej wyglądać, albo po prostu przejść na inne tiery. Bo nie wiem, no to jest kolejny odcinek z rzędu bitwy na żywo, gdzie to jest zbyt szybkie.
Dobra, ja się z wami będę żegnać. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zapraszam was na streama. Pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach. To elo.